Cześć, witajcie, z tej strony ja. Dzisiaj sobie potwieramy znowu ten. Y, nie, nie, nie. Kurde. Nie. Nie chciałem. Au. Myślałem, że okej. Otwieramy tutaj po jednym. My Club i to będzie Anglia, nie, Belgia. Tej. Zawodnik z numerem trzy. Coś się nie nagrało. A to były bardzo słabe. To będzie Argentyna, czy to będzie Ankara Messi? trzydzieści siedem. Okej, to będzie. O Jezu. On jest gorszy. Czyli sześćdziesiąt siedem to. Okej. Aż tak daleko? trzydzieści dziewięć. Nie, nie wierzę. Ostatni dwie gwiazdki. Argentina. Czy to będzie... Nie może to jest ten sam. Nie, nie. Chyba nie. Nie, to nie jest ten sam. Agresywny zawodnik, czyli My Club. I to będzie, o Jezu, tak daleko. To jest Francja, czy co to tam jest? czterdzieści. To jest, o Jezu. Trzy gwiazdki. My Club. Belgia. Lukaku. De Bruyne. Nie. siedemdziesiąt przynajmniej. Ale to było niefajne. Okej, otworzymy teraz sobie Specjal. Okej. World League Clubs. To jest mo- o Jezu, jaka ładna. Złota piłka i teraz jaki ładny walkout. Strzelec. To jest bez numeru, czyli chyba... A, chyba to będzie ikona.
Kto? Roberto. Jest. Jest. Mamy ikonę. Fajnie jakby to był Casillas, ale może i też tak. Otwieram sobie ja. No i niestety nie ma ikony, ale to będzie ktoś z Anglii. Czy to będzie Harry Kane? Strzelec chyba Manchester City, czyli Foden, a nie pod piątką. I nie ma klubu, czyli Stones? Wygląda jak Stones. A to będzie... Tak, John Stones z Manchesteru City. Kolejna. Tym razem za te, te gwiazdki. No i nie ma, nie ma ikony. To będzie z Włoch. Gwiazda Juventusu pod numerem dwadzieścia osiem. I to jest, nie wiem kto. To jest z Juventusu, to tam może dobry. Ojej. Wróciłem, otwieram kolejną. Otwieramy tutaj. I nie ma niestety ikony chyba. To jest Włochy znowu. To nie jest żaden dobry piłkarz. Bo jest to jakieś osiemdziesiąt. Takie słabe mogą dropnąć. Ja nie wierzę, jak to się stanęło. Otwieramy jeszcze, czy będzie Casillas. My klub. Gdzie? Bramkarz? Bo co? Co, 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 co? Ale w ogóle nie wiem, gdzie to było. Ojej. My klub. Włochy znowu, dlaczego Włochy? Ja nie chcę Włoch. Rafa Silva może to ten, ale... Anglia, przynajmniej może być Harry Kane. Joe Stones. Joe Stones, nie, siedemnaście. De Bruyne. De Bruyne. Okej, może być dziewięćdziesiąt jeden. To jest... No.
Jakby jeszcze Casillas wszedł. Ale nie ma. Anglia Harry Kane. Nie, ósemka Chelsea. Nie wiem, kto grał w Chelsea. Jakiś pewnie kiepski. No, sześćdziesiąt cztery to nie jest najlepszy. To jeszcze ostatnia paczka. Ojej. Dzisiaj nie sypnęło. Mamy znowu Anglię, może Harry Kane. Ósemka i to w jakiejś pomarańczowej tej. To też ktoś kiepski. No. Naprawdę troszkę kiepsko bym powiedział. Okej. Okay. Mm. Jeszcze practice. A nie, nie chciałem. Chciałem. Okej. Bierzemy to. Teraz sort. Nie. Nie cancel, cancel, cancel. Y, player. Ikona. Y, trening. I teraz go podlepszamy. Powinno wystarczyć. No dobra, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. Dziewiąty poziom. Chyba było z jakiejś innej paczki. Yy. Możemy dołączyć tu. Zrobiłem jeden, dwa, jeszcze trzy, a na trzy co się dostaje? A, to nie, to słabe nagrody. Za osiem godzin będą nowe te. I będzie można dostać kolejne po pięć gwiazdek, czyli typu ikonę. A to tutaj sobie podbieram nagrody. Jeszcze. Okej, jest. Jest. Okej, jest. Okej, jest kolejna. Okej, jest kolejna. Jest kolejna.
Jest kolejna. Jest kolejna. Jest kolejna. Jest kolejna. Okej, no. To... Kolejne na dwadzieścia, no trzydzieści, no dajmy. Po sto sobie jeszcze zagramy jednego mecza. W tym mogę. A w sumie nie, bo tam będzie, tutaj będzie więcej do dostania. Tutaj dostajemy, tam było tysiąc, a tutaj dwadzieścia pięć tysięcy na skrzynkę. Okej, tutaj różne ilości pięćset Strange'a. Stren. Ha. Ojej, oj, tutaj widzę, tylko napastnik nie ma zgrania dobrego. Tak to wszyscy mają zgranie, a tylko napastnik nie ma dobrego. Powiem, że to ikona i powinna mieć z każdym żółty przynajmniej. Dobrze, bo tamto to było Limited Edition pack, to nie dziwiłem się, że zrobiłem kogoś dobrego, ale wierzyłem, że z tamtych wyleci przynajmniej Casillas. A tutaj to nie jest tak jak w FIFA. No w FIFA to weźmiemy ten. To by na tyle paczek wyleciałoby grać, w sensie mówię o FIFA Mobile, bo w normalnej FIFA to na tyle paczek to by nawet nawet jakbym miał gwarancję pięciu gwiazdek, w sensie typu dziewięćdziesiąt plus, to by mi wyleciał dziewięćdziesiąt plus jakiś kiepski. Jakiej celebryty. Jaką ma celebryty? A. A minus plus, czy mogę zmienić podpisy na koszulkach? Nie, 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 nie chciałem kamera. Chciałem to. Okej. Okej, no to nie mogę, bo to się dowiedziałem, okej, super.
W debiucie swoim strzelił pierwszą bramkę. Kto to tutaj? Dobry, De Bruyne szybki. Ale łatwo go przepychać. Może, jeżeli będę mieć internet, a to jest trudne, to wezmę sobie
Powygrywam na P S trzy sobie FIFA trzynaście. Mogę na A to jest pytanie. Nie
Nie wiem.
Realistyczne.
Tak jest, że wystarczy, że się odbija i może być bramka.
Czy strata piłki bardzo i bardzo łatwo przepchnąć kogoś. Przynajmniej jest słabszą ikonę, tam jak grał tam jakiś zawodnik Manchesteru United kiedyś grał. To można było tą ikonę przynajmniej osiemdziesiąt.
Byłbym, byłbym zadowolony. Ja bym mu e, dał numer dwa.
A nie numer cztery. Numer cztery to się bez sensu. Został
Kapitanem. Bo no, mi się wydaje, że więcej zrobi niż Rashford.
Ikona w trzecim odcinku P S. To dobrze. Ale jak miałem Marcusa Rashforda, Neuera. Ja przynajmniej ten De Bruyne jest dobry. Tylko no to moja wina. Oj, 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 tutaj ładne wejście.
Muszę strzelić.
Jedną bramkę. Nie no, panowie, nie
Śpimy, obrona, panowie. Atak i obrona. Wiem, że to
dla was za trudne do zrobienia.
że raz można atakować, a raz obronić. W ogóle tutaj kontrolowanie piłki to jest jakieś śmieszne dla mnie. Marcus Rashford do obrony przeszedł i tak to nic nie daje. A i bardzo dobre podanie. Bebeto, Bebeto, Bebeto. Na pewno zostanie z nami na troszkę dłużej. I Kevin De Bruyne też, Marcus Rashford. Nie, ja tak się zastanawiam nad tym Emanuelem Neuerem, mógłbym go sprzedać. Bo naprawdę mi nie robi różnicy ona i ten bramkarz sześćdziesiąt cztery na Marcusa Rashforda i tyle. A dostał żółtą kartkę. A to było akurat słuszne. Na żółtą kartkę to zasługiwało. Skąd wiem, bo sam widziałem. Obrońca, dlaczego ty... Nie wiem. Może być też obrońca w napadzie. Wystarczy, że strzeli bramkę jedną. To już będę zadowolony. To już, to już dla mnie wygrana jest. Nawet jakbym przegrał potem pięć zero, to... Znaczy pięć trzy, to by... Nie no!
Ikona. What are you doing? Pokażę jeszcze raz tą akcję, bo chciałem sprawdzić z innej perspektywy, ale chyba nie pokażę. Nie, nie pokażę. Ale tam sam na sam mogłem lobem nawet spróbować, ale... Bebeto osiemdziesiąt osiem sam, osiemdziesiąt cztery na polu. W ogóle S S muszę sprawdzić, co to jest. Może, że na wszystkich gra. Ale to by nie miało sensu. To by miał osiemdziesiąt osiem. S S. Striker. Super. Super striker. Tutaj prosto padła piłka. A je... O Jezu, faul nawet. Nie będzie faulu, nie? Nie, bo po co? Po co im dawać faul? Ale utrzymał się przy piłce. <gasps> Ujojoj, to zasługiwało na żółtą, czerwoną przynajmniej.
No żółta tylko. A nie mów, że on dostanie kontuzji.
Okay. Rashford. On ma osiemdziesiąt. Dlaczego B B to nie może wykonywać? Okej, tu. Tak, tak, tak. Nie no, co on? De Bruyne. De Bruyne, traf to. Nie no, De Bruyne za mocno, co ty w ogóle robisz? Ty w ogóle jesteś...
Tak właśnie się kończy gra w FIFA. No i tyle, no i po, po marzeniach, po wygraniu dwudziestu pięciu tysięcy na easy tak naprawdę. B B to dostaje. Ja. Czyli dostał jednak. Ja nie wiem, czy nim zagrałem w żaden mecz. I Kola dostaje w swoim debiucie. Strzela jedną bramkę plus jeszcze do.
Ale zostaje sfaulowana tak, że już nie zagra w kolejnym.
To jeszcze jakby jest nie. Strzel to, proszę cię.
Dlaczego tego nie strzeliłeś, no? Jakby strzelił, to by była przynajmniej nasza piłka i od środka byśmy strzelili.
A tak tu zaczynamy od jakiegoś bramkarza, który... Wiem, że koniec meczu. A nie, spalony czy jakiś faul. Że to był koniec meczu, to ja, ja nie wiem, co się tutaj stanęło przecież. Jeszcze dwie minuty to były tam doliczone. Nie.
Jak tam otworzymy sobie jeszcze jednego słabe, słabszego gracza. Ja. Sprawdźmy, czy mogę nim grać, czy nie. Wątpię, bo dostał kontuzji. A ten? A nie mogę nim grać, to nieważne. A tu. Tak. Players. Centralny. Jakiś kiepski. Sprawdzimy przynajmniej z jakiego kraju. No. Chiny? O Jezu, to bramka żyje. No trudno. Dzisiejszy odcinek kończy się takim składem. Też jeszcze sprawdzę, czy gdzieś mam go tutaj. Nie no. Wszędzie gdzie go stawię, będzie słabo. Mm.
A to jest takie, że losowe ci wypada. Oj. Sprawdzę. Ja nie chcę watchlist. Ja chcę wystawić moją kartę. Nie mogę, okej. Nie warto. Trudno. To by było na tyle. Jak pokazywałem, to takim składem kończymy. No, może za Markusa, a nie. To takim składem kończymy. Trzymajcie się. Pa.